Część, yy, raczej trzecia część.
Mhm.
Dobra, bo teraz jak zrobię. Dobra. Mm, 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 mm.
Pieniążkiem najlepiej. Najłatwiej pieniążkiem.
Co?
Nie wiem, jeszcze. Chyba trzy razy musi się... Czekaj. Zobaczymy, co tu jest napisane. Zdrap pole gry, znajdź trzynastkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Trzynastka jest gdzieś.
Nie. Tu? Tu? Ma być trzynastka czy tu?
Hmm, taka, taka cyferka, a tu nie ma. Dobra, następne.
Czekaj. O kurde. Ale tu ma być, tu ma być trzynastka? Tu? Tu w tym pasku?
Mhm, tak. Gdzieś, gdzieś tam ma być, ja wiem. Sama nie wiem.
siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Wow. To by było.
Nie, dziesięć groszy.